Zadanie trzydzieste drugie. Matura ups, chyba z sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. E, w ciągu arytmetycznym A jeden, A dwa, aż do A czterdzieści suma wyrazów tego ciągu o numerach parzystych jest równa tysiąc trzysta czterdzieści. Nie wiem, czemu się to powtórzyło. A suma wyrazów ciągu o numerach nieparzystych jest równa tysiąc czterysta. Wyznacz ostatni wyraz tego ciągu arytmetycznego. To też się powtórzyło. No i dobra, wypiszmy sobie, co mamy. Więc tak. Yy, suma wyrazów tego ciągu o numerach parzystych, czyli mamy A dwa plus A cztery plus A sześć plus tyryry aż do A czterdzieści równa się tysiąc trzysta czterdzieści. Tak, to są wyrazy parzyste. Teraz wyrazy nieparzyste, czyli A jeden plus A trzy plus A siedem plus tik, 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 aż do A trzydzieści dziewięć równa się tysiąc czterysta. Hmm? No i teraz jest tak. Yy, trzeba się przyjrzeć tym wyrazom. I teraz popatrzmy. Wyraz A dwa to tak naprawdę A jeden plus R, tak? Wyraz A cztery to A trzy plus R. Widzicie to, czy nie bardzo? Jak nie bardzo, to tutaj z boczku Wam pokażę. Czyli mamy tak A jeden, A dwa, A trzy, A cztery, A pięć, A sześć, tak? I tak dalej sobie leci. I każdy wyraz tego ciągu mogę przedstawić za pomocą poprzedniego plus ta różnica, czyli to nasze R. Na przykład A cztery to jest A trzy, bo stoi przed tym i muszę dodać R, tak? A sześć to co? A pięć plus R, tak? Wyraz wcześniej plus to R, żeby nam powstało. I e, jak sobie tutaj w tym pierwszym równaniu taką regułę zastosuję, to popatrzcie, co mam. I na przykład jeszcze mam A jedenaście, to co będzie A dziesięć plus R. A czterdzieści, no to A trzydzieści dziewięć plus R. Czyli mam tak. A dwa to A jeden plus R plus A cztery, czyli to jest A wcześniejszy, czyli trzy plus R plus A pięć plus R. I sobie to tak się powtarza.
Do A trzydzieści dziewięć plus R, bo A trzydzieści dziewięć pozaznaczam, czyli to mi się zamieniło w to. To zamieniliśmy w to. To w to, a ten pierwszy wyraz w to. Tak, widzicie? I to nadal się równa tysiąc trzysta czterdzieści. I teraz tak, popatrzcie, co mi się tu zrobiło. A jeden plus A trzy plus A pięć plus aż do A trzydzieści dziewięć plus dwadzieścia R równa się tysiąc trzysta czterdzieści. Teraz tu się popatrzcie. Dlaczego dwadzieścia R? Bo mam dwadzieścia takich wyrazów, tak? Bo dokładnie mam połowę z czterdziestu, to jest parzystych liczb mamy i druga połowa to jest liczby nieparzyste. Dlatego wiem, że tych będzie R-ów aż dwadzieścia. Możecie sobie wypisać wz-, e, wszystkie wyrazy i zobaczycie. Po prostu. E, I teraz tak. E, co tu mamy dalej? To na zielono. Hmm? To gdzie nam się pojawiło? A no tu. Czyli to mogę podstawić w to miejsce. I tak też robię. Czyli mam tysiąc czterysta plus dwadzieścia R to się równa tysiąc trzysta czterdzieści. Macie pytania do tego momentu? Jak tak, to piszcie pod spodem. Czyli dwadzieścia R to się równa tysiąc trzysta czterdzieści minus tysiąc czterysta. Czyli dwadzieścia R to się równa minus sześćdziesiąt. Dzielę obustronnie przez dwadzieścia, czyli R równa się minus trzy. No i już prawie mamy to A nasze, e, czterdzieści. Mm, teraz musimy skorzystać z kolejnego wzoru. Tym razem, e, potrzebujemy obliczyć pierwszy nasz wyraz ciągu, prawda? E, z-, żeby wyliczyć pierwszy wyraz ciągu, skorzystamy z sumy wszystkich wyrazów. Dlaczego? Bo, czyli tak, to był pierwszy krok, obliczyliśmy R. Hmm? Teraz jest drugi krok, tu był pierwszy, teraz drugi. O, drugi. Czyli wyliczam sumę. I tak, suma parzystych plus suma nieparzystych da mi tą naszą sumę tych czterdziestu, tak? Czyli nasze S czterdzieści to się równa parzyste plus nieparzyste, tak? Suma tych wyrazów, czyli S czterdzieści to się równa, to się równa dwa tysiące siedemset czterdzieści, tak? I teraz jak już mam sumę, to muszę skorzystać ze wzoru na sumę. Wzór na sumę macie w tablicach. Gdzieś, o, tu macie, widzicie? Wygląda on tak. I tu macie od razu przekształcony, żeby wykorzystać to A jeden. Ja go Wam przypiszę i chcę pokazać Wam, jak to trzeba podstawić. Czy jest tak. S N to się równa dwa A jeden plus n minus jeden razy R przez dwa razy n. I teraz tak. My mamy podane S czterdzieści, czyli S N zamienia się na S czterdzieści. To się równa dwa razy A jeden nie znamy plus n na czterdzieści minus jeden razy R, czyli razy minus trzy. Podzielone na dwa razy wszystkie wyrazy. Mhm. Tu mamy nasze R. Mhm. Tu jest to zielone, to stamtąd się wzięło. Jeszcze żółte Wam zaznaczę tu. To jest to. I teraz tak, S czterdzieści mamy tu, czyli to było dwa, siedem, cztery, zero, to się równa. To, bo to jest S czterdzieści. Mhm. I teraz tak, czyli mam dwa razy A jeden plus trzydzieści dziewięć razy minus trzy. Tu jest jeden, będzie dwadzieścia. Dobra, przez jeden razy dwadzieścia. I teraz tak. Musimy to wszystko powyliczać. Wiecie, bo mi coś długo dopiero przerywa. Czyli dwa tysiące siedemset czterdzieści to się równa dwadzieścia razy dwa a jeden plus trzydzieści dziewięć razy minus trzy. Więc wyliczamy.
Więc tak, podzielę obustronnie przez dwadzieścia, żeby się tej dwudziestki pozbyć. Czyli dwieście siedemdziesiąt cztery podzielić na dwadzieścia równa się jeden plus mhm, trzydzieści dziewięć razy trzy, czyli mamy minus sto siedemnaście przez dwadzieścia, skróciło się. Tutaj też. Tu mamy sto trzydzieści siedem, tak, czyli sto trzydzieści siedem równa się dwa a jeden minus sto siedemnaście. To przerzucam na drugą stronę, czyli sto trzydzieści siedem plus sto siedemnaście równa się dwa a jeden, czyli dwieście pięćdziesiąt cztery równa się dwa a jeden, dzielę przez dwa, a jeden równa się sto dwadzieścia siedem. Tak, czyli mam wyliczone A jeden, więc teraz mogę sobie bez problemu wyliczyć nasze A czterdzieści. Bo wiemy, że A N to się równa A jeden plus n minus jeden razy R, czyli A czterdzieści. I teraz to było dwa i tu mamy trzeci punkt. Równa się A jeden plus czterdzieści minus jeden razy R, czyli A czterdzieści to się równa sto dwadzieścia siedem plus trzydzieści dziewięć razy minus trzy, czyli A czterdzieści to się równa sto dwadzieścia siedem minus sto siedemnaście, czyli A czterdzieści równa się dziesięć. E, tak. Minus trzy to było to samo, minus trzy jest tu. I nasze A jeden to było tu. Pyk. Jak macie jakiekolwiek pytania, piszcie.